Cześć, z tej strony Tom Gac, witam Cię na moim kanale YouTube. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, dlaczego masz być takim niebezpiecznie nieprzewidywalnym facetem, co to w ogóle znaczy, jak się zachowuje taki niebezpiecznie nieprzewidywalny facet co do kobiet i dlaczego właśnie powinieneś nim w ogóle być, tak? Tego wszystkiego dowiesz się w materiale, więc koniecznie przesłuchaj, bo materiał naprawdę mega wartościowy i zostań do końca, bo na końcu czeka Cię niespodzianka. I zanim przejdziemy dalej, jeśli chcesz być z materiałami na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Jeśli chcesz posłuchać mojej rozmowy, jak ja rozmawiam z dziewczyną przez telefon, plus wysłuchać mojej analizy, dlaczego powiedziałem tak, a nie inaczej, to w linku poniżej w opisie pod tym wideo możesz właśnie sobie pobrać zupełnie bezpłatnie tą rozmowę, podajesz maila i w ciągu kilku sekund masz na swoim mailu tą rozmowę, możesz ją sobie bez problemu odsłuchać i się czegoś na pewno nauczyć. Zapraszam też do grupy wsparcia na Facebooku. Okej, dobra, teraz sobie lecimy. Co to znaczy być nieprzewidywalnie niebezpiecznym facetem i dlaczego w ogóle takim facetem powinieneś być? Oczywiście, nie chcę, żebyś mnie tutaj źle zrozumiał, nie chodzi mi o to, żeby, nie wiem, rzucać się pod samochód, pod jakieś pociągi, autobusy z dziewczyną, bo oczywiście nie o to chodzi, ale rzeczywiście chodzi o to, żebyś był tym nie, nie, niebezpiecznie nieprzewidywalnym facetem. I co ja mam w ogóle na myśli, mówiąc właśnie ten niebezpiecznie nieprzewidywalny facet, którym kobietom się podoba, tak? Chodzi mi o to, że zobacz, faceci bardzo często boją się zrobić czegoś takiego, jak po prostu pocałować dziewczynę na pierwszej randce, czy na pierwszej randce ją zaprosić do siebie do mieszkania i spróbować z nią doprowadzić do jakiejś tam seksualnej sytuacji. Czy w ogóle boją się, nie wiem, jechać z nią gdzieś samochodem, stanąć gdzieś, powiedzmy, nie wiem, w jakimś e, tam dosyć ustronnym miejscu, powiedzieć jej z tyłu, dobra, chodź, dawaj, siadaj z tyłu, e, przesiadaj się, mm, tam sobie tam posiedzi, posiedzimy, nie? No i sobie usiąść z nią z tyłu, tam się zacząć z nią całować e, i po prostu do, do czegoś tam spróbować oczywiście doprowadzić. Faceci się tego boją i, i to są dla nich właśnie te niebezpieczne rzeczy, a mm, ja mówiąc właśnie, żebyś był tym nieprzewidywalnie niebezpiecznym facetem, mam na myśli właśnie takie rzeczy, ponieważ kiedy ty będziesz tak się zachowywał, kiedy ty będziesz właśnie tak postępował z dziewczynami, będziesz zrobił z nią te niebezpiecznie e, inne takie właśnie takie rzeczy, których e, nie robi z nimi żaden inny facet, to wyróżnisz się na tle innych mężczyzn, tak? Zob- jakby dziewczyny też zupełnie będą całkiem cię inaczej postrzegać, będą widziały w tobie większą wartość, będą cię darzyły w ogóle większym szacunkiem, chociażby właśnie dlatego, że nie obijasz bawełnę, że wiesz, czego chcesz, że jesteś szczery tak naprawdę z nimi i tak naprawdę też jakby dążysz do czegoś w tej relacji, a nie skupiasz się tylko na głupiej rozmowie, która tak naprawdę nic do niczego nie wnosi. Faceci często nie robią tych nieprzewidywalnie niebezpiecznych rzeczy, jakimi są właśnie pocałunki na pierwszej randce, jakimi są zaciągnięcie ją do siebie do mieszkania na pierwszej randce, czy wproszenie się nawet do niej, ponieważ się tego boją. To jest dla nich niebezpieczne. Oni myślą, uważają, że a nie, no ja przecież tego tak nie będę robił, bo ona sobie coś pomyśli. Słuchaj, ja ci coś powiem, ona sobie i tak, i tak coś pomyśli. Ona ma wiele myśli w swojej głowie na twój temat i tak naprawdę jeśli ty do niej podchodzisz, zagadujesz, rozmawiasz z nią, idziesz z nią na randkę i tak dalej, to ona doskonale jakby sobie zdaje z tego sprawę, że mimo wszystko na pewno ty będziesz chciał z nią jak do jakiejś tam sytuacji prędzej czy później seksualnej dążyć, tak? Ona sobie doskonale z tego zdaje sprawę. To nie jest tak, że ona tego nie wie, że ona się tego domyśla, że ona będzie to wiedziała, jak ty ją wtedy pocałujesz, to ona wtedy jej to wpadnie do głowy. Nie, nie, nie. Ona to od początku doskonale wie, ponieważ tak naprawdę one myślą tak samo. One w pierwszej kolejności, kiedy poznają jakiegoś faceta, to w pierwszej kolejności myślą o nim, nie myślą o tym, jak byłoby z nim w związku, nie myślą o tym, jakby tutaj była, miała z tym facetem gromadkę dzieci, jak, jacy byliby szczęśliwi będąc razem. Nie, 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 wręcz przeciwnie, ona myśli zupełnie na odwrót. Ona myśli, jak byłoby z nim w łóżku, czy dojdzie do tej sytuacji łóżkowej, czy w ogóle właśnie jak szybko do niej dojdzie, tak? Czy ty w ogóle poczynisz jakieś kroki. Ona w pierwszej kolejności myśli w tych kategoriach, dokładnie tak samo jak my faceci. Dlatego nie jest to istotne tak naprawdę, czy ty będziesz na początku z nią rozmawiać, czy ty będziesz ją całować i będziesz próbował się do niej w jakiś tam sposób dobrać. A tak naprawdę z dwojga złego lepsza jest to ta druga opcja, żebyś grał niebezpiecznie, żebyś grał nieprzewidywalnie, żebyś grał nieprzewidywalnie bezpiecznie, tak? Niebezpiecznie, ponieważ w ten sposób wyróżnisz się, mówię, na tle innych facetów, pokażesz jej, czego chcesz, to wszystko oczywiście będzie oparte na szczerości. I też ona jakby, jej się na pewno bardziej spodobasz, bardziej ją nakręcisz, zrobisz z nią rzeczy, której nie zrobił nikt inny, żaden inny facet i to też oczywiście, tak jak mówię, nakręci ją w kierunku do ciebie, będziesz inny, będziesz nieszablonowy, nie będziesz prostolinijny, będziesz szarmancki, tak? Dlaczego właśnie kobiety lubią bad boy, lubią takich niegrzecznych facetów, czy lubią jakichś bandziorów? Właśnie dlatego, że taki facet daje jej takie niebezpieczne, nieprzewidywalne emocje, które są związane właśnie poniekąd z takim szybkim pocałunkiem, czy szybkim doprowadzeniem do łóżka. Dlatego właśnie kobiety takich facetów lubią i ty też taki powinieneś być. A jeżeli ty po prostu skupiasz się tylko na rozmowie z dziewczyną i tylko chcesz z nią rozmawiać i nic więcej, no to słuchaj, jeżeli ty będziesz z nią rozmawiać, to tak naprawdę okej, no to to doprowadzi do tego, że się lepiej poznacie, ale to nie doprowadzi do tego, że będziecie razem, że będziecie, że ona będzie pomyśli o tobie w kategoriach przyszłego faceta, bo żeby ona w ogóle pomyślała o tobie w kategoriach przyszłego faceta, z którym będzie w związku, z którym być może będzie szczęśliwa, to ona najpierw w pierwszej kolejności musi o tobie pomyśleć w kategoriach faceta do łóżka, z którym będzie mogła spędzić noc, z którym będzie mogła przeżyć em, zajebistą noc, tak? Ona w ten sposób musi o tobie w pierwszej kolejności pomyśleć, żeby w ogóle mogła myśleć o tym, że będziecie w ogóle w przyszłości razem, a jeśli, a ty musisz jej to pokazać, tak? Musisz jej wbić te myśli do głowy, a ty jej wbijesz te myśli do głowy wtedy, kiedy zadziałasz nieprzewidywalnie, niebezpiecznie, tak? Czyli ją pocałujesz, zaprosisz ją do siebie do mieszkania, spróbujesz właśnie doprowadzić do jakiejś sytuacji, być może do niej dojdzie i wtedy ona się oczywiście na ciebie nakręci, wtedy ona będzie bardziej myślała w kategoriach o tobie jako chłopak, niż jako facet, z którym ona będzie mogła sobie poplotkować i popieprzyć pitu-pitu, tak? A tak jak mówię, jeśli ty będziesz z nią rozma- tylko rozmawiał, żeby się lepiej poznać, no to No to jedyne, co z tego wyjdzie, to że się lepiej poznacie, ale na pewno nie doprowadzi to do żadnej jakiejś tam sytuacji związkowej, czy, czy, czy nie doprowadzi do jakiegoś tam seksu. Tak naprawdę, jeżeli chcesz mieć szybkie efekty z kobietami, nie chcesz tracić czasu i chcesz naprawdę przychodzić od razu do rzeczy, chcesz, chcesz od razu wiedzieć, czy dziewczyna jest jakby ciebie tutaj warta i czy w ogóle coś z tego będzie, to właśnie powinieneś dosyć szybko doprowadzić do pocałunku, do sytuacji łóżkowych, bo w ten sposób wyselekcjonujesz te odpowiednie znajomości z dziewczynami i po prostu trafisz na tą dziewczynę, która będzie te odpowiednie wymagania spełniała, ona też się tobą bardziej zainteresuje, więc koniecznie jakby powinieneś to wprowadzić, bo naprawdę to jest coś, co naprawdę zmienia w ogóle całkowicie zasady gry w relacjach z kobietami, tak? Czyli być tym nieprzewidywalnie niebezpiecznym gościem, no i zobaczysz, jak po prostu twoje relacje z kobietami, twoje związki, to się wszystko po prostu całkowicie zmieni. Koniecznie zastosuj, spróbuj.